Inwestorzy powrócili już po wakacjach i zabrali się do roboty. Które spółki dzięki nim dały najwięcej zarobić w pierwszym tygodniu września? Zobaczmy. Ponad 15% urosły walory dystrybutora IT Action. Jest to jednak bardzo marne pocieszenie, gdyż wcześniej spółka ta zmniejszyła swoją kapitalizację w przeliczeniu na jedną akcję z 15 do nawet poniżej 5 zł. O blisko 18% podrożały w ostatnim tygodniu walory producenta gier komputerowych 11bit. Przedstawiciele spółki coraz więcej szczegółów ujawniają na temat ich nowego hitu, czyli Frostpunka, który docelowo ma nawet odnieść większy sukces według nich niż poprzedni hit This War of Mine. Najwięcej, bo ponad 20% można było zarobić na akcjach JSW. Jest to już kolejny tydzień, kiedy te akcje radzą sobie naprawdę bardzo dobrze. Jest to zasługa szybujących w górę cen węgla koksowego, czyli jednego z głównych produktów Jastrzębskiej Spółki Węglowej. W cenach spot ceny węgla koksowego podskoczyły nawet do poziomu 160 dolarów, a do niedawna były to okolice tylko i wyłącznie 100 dolarów za tonę. A teraz akcje, które śmiało można nazwać gorącymi kartoflami, ponieważ spadły najmocniej w pierwszym tygodniu września. Kolejny słaby tydzień zanotowały walory XTB, które tym razem zniżkowały o około 11%. Jest to efekt bardzo słabych wyników finansowych, to była przynajmniej opinia inwestorów, którzy masowo przystąpili do sprzedaży akcji, a patrząc na wykres kursu, na razie nie widać dna. Drugie miejsce w zestawieniu najsłabszych spółek ostatniego tygodnia zajęły walory Elektrotimu, które zniżkowały o blisko 18%. Jest to również efekt słabych wyników za pierwsze półrocze, w którym spółka wykazała spadek przychodów, a w pozycji wynik netto na tle 1 700 000 zysku netto w ubiegłym roku teraz pojawiła się strata i to bardzo duża, bo aż 4 300 000. Niemal 20% stracili akcjonariusze Serinus Energy w trakcie ostatnich 5 sesji. Jest to efekt kontynuacji trendu spadkowego kursu akcji, a spółce na pewno nie sprzyjają nadal niskie ceny ropy i gazu.
W nadchodzącym tygodniu oczy inwestorów powinny być zwrócone w stronę indeksu WIG20, który ma szansę przebić na stałe poziom 1800 punktów, a to chociażby z punktu widzenia analizy technicznej powinno być optymistycznym sygnałem dla całego rynku.